Filip Majchrowicz wskoczył do bramki Górnika Zabrze i sprawił, że mówi się o nim naprawdę wiele. Były bramkarz między innymi Radomiaka obronił 3 rzuty karne w tydzień. W sobotę dwukrotnie powstrzymał Piotra Ceglarza, pomocnika Motoru Lublin, a w poprzedniej kolejce zatrzymał Camilo Menę z Lechii Gdańsk. Według danych Transfermarkt żaden z bramkarzy, którzy w Ekstraklasie w XXI wieku bronili więcej niż 8 rzutów karnych, nie miał lepszej skuteczności niż on. W poprzedniej kolejce w meczu z Lechią Majchrowicz zachowuje się jak cwaniak. Staje po lewej stronie bramki, jakby chciał pokazać Kolumbijczykowi Camilo Menie, żeby strzelał w drugi róg, bo tam jest dużo więcej miejsca. I Mena głupieje, daje się nabrać, oddaje kiepski strzał, a Majchrowicz odbija piłkę. W sobotę Górnik prowadził już z Motorem 4-0, gdy goście dostali jedenastkę. Do piłki podszedł Piotr Ceglarz i uderzył w swoją lewą stronę. Majchrowicz już tam był, odbił piłkę, jednak po chwili sędzia Szymon Marciniak zarządził powtórkę jedenastki, bo za szybko w pole karne wbiegł Rafał Janicki. No to jeszcze raz, Ceglarz tym razem w drugi róg, ale Majchrowicz łapie futbolówkę. Coś niesamowitego. Popatrzmy w liczby. Wiadomo, w ćwierćfinale Pucharu Polski Jakub Bielecki z Ruchu Chorzów obronił 2 rzuty karne w jednym spotkaniu. W Ekstraklasie takiej sztuki dokonał w grudniu 2021 roku bramkarz Stali Mielec Rafał Strączek. W lutym 2018 roku Zlatan Alomerović z Korony obronił 2 karne w odstępie 3 dni. Tej samej sztuki dokonał w maju tego samego roku Paweł Steinbors, bramkarz Arki Gdynia. Jarosław Tkocz, wówczas golkiper GKS-u Katowice, obronił w 2002 roku 2 jedenastki w ciągu 5 dni. Kolejne miejsce w zestawieniu obejmującym mecze ligowe XXI wieku zajmuje już Majchrowicz z 2 karnymi, które zatrzymał w odstępie 6 dni. Według Transfermarktu Majchrowicz zatrzymał 3 rzuty karne na 9, w których stawał naprzeciw strzelca w najwyższej polskiej lidze. Okazuje się, że w XXI wieku żaden z bramkarzy, który musiał bronić więcej niż 8 jedenastek, nie miał lepszej skuteczności. To pokazuje, jak dobry w bronieniu karnych jest bramkarz Górnika i że raczej nie ma w tym żadnego przypadku.